W tym filmie powiem Ci o protokołach stosowania postów oraz które okno żywieniowe będzie dla Ciebie najlepsze. Zapraszam do oglądania. Intermittent fasting, tłumacząc z angielskiego, są to przerywane posty. Co to właściwie oznacza? Oznacza to, że do naszej diety wprowadzamy posty. Właściwie codziennie stosujemy posty, gdyż podczas snu nie spożywamy nic, chyba że ktoś lunatykuje i idzie do lodówki, no to wtedy przerywa ten post. Aczkolwiek praktycznie każdy z nas podczas snu nie spożywa żadnych kalorii. I to nazywamy postem. Okresem niespożywania żadnych kalorii. Ale w nauce ta definicja jest troszeczkę inna, bo post jest to dobrowolne zrezygnowanie z jedzenia, które trwa minimum 12 godzin. Gdyż po 12 godzinach zauważamy efekty stosowanych postów. Czym dłuższy ten post, tym te efekty są bardziej nasilone. Ale to nie oznacza, że czym dłuższy post, tym lepiej. Bo co za dużo, to niezdrowo. To jakie mamy protokoły stosowania przerywanych postów? Po pierwsze, mamy protokoły do stosowania codziennego. Tutaj dzielimy dobę na okres spożywania posiłków, czyli na tak zwane okno żywieniowe, oraz na okres postu, czyli okresu, w którym nie spożywamy nic. I tutaj mamy takie protokoły jak 12-12, 16-8, czyli 16 godzin postu, 8 godzin spożywania posiłków, 18-6, 24, 23-1, czyli mamy tylko jednogodzinne okno żywieniowe, a przez 23 godziny codziennie pościmy. Znane to też jest inaczej jako jeden posiłek dzienny. Teraz poznajmy protokoły, których nie możemy stosować codziennie. Wynika to z tego, że czas postu trwa minimum 24 godziny, a więc automatycznie nie możemy stosować ich codziennie, bo oczywiście doba trwa 24 godziny. Mamy protokoły ze względu na długość postu, czyli mamy 24 godziny, 36, 48, 56, 72, 108 i tak dalej, i tak dalej. A jakie mamy protokoły do stosowania tych poszczególnych postów? Mamy na przykład protokół Eat, Stop, Eat, w którym robimy spontaniczną głodówkę trwającą 24 godziny lub też 36 godzin. Przykładowo, dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj była niedziela, zjadłem ostatni posiłek o 18 i dzisiaj zdecydowałem, że nie spożywam nic. I następny posiłek spożyję we wtorek rano. To jest protokół Eat Stop Eat. Kolejnym ze schematów, który możemy wykorzystać, jest Alternate Day Fasting. Oznacza to dosłownie pościć co drugi dzień. Czyli w poniedziałek poszczę, we wtorek nie poszczę, w środę poszczę, w czwartek nie poszczę i tak dalej, i tak dalej. Pościmy co drugi dzień. A w tych dniach, w których spożywamy, nie liczymy kalorii, jemy tyle, ile chcemy. Oczywiście nie polecam wam spożywać syfiastego jedzenia, bo wtedy poszczenie praktycznie nie będzie miało sensu. Jeżeli chodzi o Alternate Day Fasting, to mamy tutaj dwie odmiany. W jednej odmianie podczas postu nie spożywamy nic, 0 kalorii, a w drugiej odmianie możemy spożywać nawet 500 kalorii. Czyli to do końca nie jest postem, bo spożywamy jednak jakieś kalorie, ale wiele osobom taki jeden posiłek, który zawiera 500 kalorii, może pomóc ułatwić długoterminowe stosowanie tego protokołu żywienia. I mamy też tak zwaną dietę 5:2, czyli przez 5 dni normalnie jemy, a przez 2 dni pościmy. I tutaj też możemy te 2 dni zmodyfikować, jedząc 500 kalorii. No i mamy ostatni rodzaj postów, który właściwie nie ma żadnego protokołu, nie ma żadnego schematu, gdyż jest to po prostu kilkudniowa głodówka. Wybieramy sobie ilość dni, ile chcemy pościć, najczęściej to są 3, 5 lub 7 i robimy taki post co miesiąc, co 2 miesiące, co 3 miesiące, co pół roku i tak dalej, i tak dalej. Czym dłuższy ten jest post, na przykład post 7-dniowy, tym rzadziej powinniśmy go robić. 7-dniowe posty radziłbym Wam robić co kwartał. Tutaj tak naprawdę nie ma górnej granicy postu, bo była osoba, która pościła 382 dni, czyli pościła ponad rok. Jest to udokumentowane, ale absolutnie nikomu Wam tego nie polecam. Ta osoba była pod kontrolą lekarzy i ta osoba była bardzo otyła. To taka mała ciekawostka. Okej, Rafał, a jaki protokół postów Ty byś polecał do stosowania? Jeżeli chodzi o stosowanie codziennych postów, dla większości polecałbym stosować 16/8, gdyż jest on jednym z najłatwiejszych protokołów do stosowania oraz jest całkiem bezpieczny. Inne protokoły takie jak 24 czy też 23/1 mogą nie być wskazane do stosowania kobietom z niedoczynnością tarczycy, osobom zestresowanym i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście każdy z nas jest inny i to wcale nie jest powiedziane, że przy takich jednostkach chorobowych nie można stosować postów. Po prostu moim zdaniem nie jest to optymalne, nie jest to wtedy wskazane. A jeżeli chcecie robić dłuższe posty, to na przykład polecam robić jeden raz w tygodniu 24 lub 36 godzin, posty 3-dniowe raz na miesiąc, posty 5-7-dniowe raz na kwartał. A jeszcze ważna sprawa, gdy chcecie zrobić dłuższy post, to warto po pierwsze przygotować się do niego, na przykład ograniczyć węglowodany, czy też stosować protokoły intermittent fasting do codziennego stosowania tydzień lub 2 tygodnie przed takim dłuższym postem, bo to po prostu Wam ułatwi zrobienie takiego dłuższego postu. No i druga sprawa, skonsultujcie się ze swoim lekarzem, czy nie macie żadnych przeciwwskazań do zrobienia takiego postu. Jest to ważne, bo można sobie zrobić krzywdę. A w tym filmie to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę, o subskrypcję tego kanału. Zapraszam Was do odwiedzenia mojego profilu na Instagramie. Tam dużo się dzieje, tam możecie mnie bliżej też poznać. Także zapraszam do odwiedzania, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.